Witam na moim kanale Pomysłowa Kuchnia. Dzisiaj przygotuję ciasto piaskowe, które jest bardzo proste w przygotowaniu i nosi piękną nazwę zebra. Na początek rozbijam jajka, każde osobno, żeby sprawdzić, czy jajko jest świeże i nie zepsute. Ubijam z cukrem. Cukier dodaję małymi partiami. Następnie dodaję cukier waniliowy i wszystko ubijam na puszystą pianę. Gdy cukier nam się z jajkami ubija, z mąką mieszam proszek do pieczenia i dodaję małymi porcjami do masy jajecznej. Następnie dodaję mineralną wodę gazowaną oraz olej. Jeszcze chwilę wszystko razem ubijamy, aby składniki się dobrze połączyły. Gdy składniki już będą dobrze połączone, odlewam jedną trzecią ciast-, część, jedną trzecią ciasta do miski. Tak jeszcze troszeczkę dodam. I do tego dodaję kakao. Wszystko dokładnie mieszam. Ciasto zebra można piec w keksówce, jak i w tortownicy. Tortownicę moją wysmarowuję tłuszczem, a następnie obsypuję mąką, aby dobrze odstawały brzegi ciasta. Ciasto można też, formy można też posypać bułką tartą bądź grysikiem, czyli kaszą manną, ale wtedy widać to na cieście pozostałości. Natomiast mąka fajnie wsiąka w ciasto, nie widać tego i nie, na cieście nie pozostają żadne ślady. Leję ciasto dwie łyżki białego, łyżkę kakaowego. Jeżeli chcemy mieć cieńsze paseczki, to lejemy ciasto łyżkę na łyżkę. Ja dzięki temu, że leję dwie łyżki na jedną, mam grubsze pasy. Jeżeli Wam się film podobał, proszę o subskrypcję mojego kanału. A zapomniałam jeszcze dodać, ciasto pieczymy w temperaturze stu osiemdziesięciu stopni przez około czterdzieści do czterdziestu pięciu minut.